Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeżeli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania. Ja zaś będę prosił Ojca, a innego Parakleta da wam, aby z wami był na zawsze, Ducha Prawdy, którego świat przyjąć nie może, ponieważ go nie widzi ani nie zna. Ale wy go znacie, ponieważ u was przebywa i w was będzie. Nie zostawię was sierotami, przyjdę do was. Jeszcze chwila, a świat nie będzie już mnie widział. Ale wy mnie widzicie, ponieważ ja żyję i wy żyć będziecie. W owym dniu poznacie, że ja jestem w Ojcu moim, a wy we mnie i ja w was. Kto ma przykazania moje i je zachowuje, ten mnie miłuje. Kto zaś mnie miłuje, ten będzie umiłowany przez Ojca mego, a również ja będę go miłował i objawię mu siebie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Drogie dzieci, to drugi dzień waszego wielkiego święta. Miałyście wczoraj bardzo piękną pierwszą komunię, a dzisiaj przedłużamy to święto. Jesteście może trochę zmęczeni po wczorajszym dniu świętowania, ale dzisiaj Pan Jezus kieruje do nas wszystkich, do was szczególnie, bardzo proste słowa. I powiem krótko, żebyście zapamiętali choćby tę jedną myśl z dzisiejszej uroczystości, dzisiejszej niedzieli. Pan Jezus mówi tak: jeżeli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania. Bardzo proste zdanie. Kto ma przykazania moje i zachowuje je, ten mnie miłuje.
Trzeba o tym pamiętać. Miłość do Pana Jezusa w tym się wyraża. Dlatego warto przykazania Boże pamiętać, powtarzać je. Gdy przyjdzie kolejna spowiedź, popatrzeć na przykazania, zobaczyć, czy je wypełniam, czego nie wypełniam. I tak przez całe nasze życie. To jest pewne kryterium naszej wiary i naszej miłości. Bo można mówić dużo o miłości, a nie kochać. Tak jak w życiu codziennym można mamusi i tatusiowi nie mówić ciągle, że ich kocham, ale kiedy jestem posłuszny, wypełniam ich polecenia, gorliwie zabieram się do nauki, umiem zachować porządek w swoim pokoju, sam pamiętam o modlitwie, nie muszą mi przypominać, czy o lekcjach, to w tym się wyraża miłość. Że zachowujemy tę zgodę ze swoim rodzeństwem, w tym się wyraża miłość. I rodzice dobrze wiedzą, które dziecko naprawdę nas kocha. Tak samo wdzięczność za to, że rodzice was wychowują, troszczą się o was, interesują się wami. Sami wiecie, że bez nich życie byłoby w ogóle niemożliwe. To trzeba być wdzięcznym. Cecha niezwykle cenna. Dziękować za dobro, które otrzymuję od innych. Podobnie w szkole nauczyciele, którzy poświęcają wiele czasu dla was, koledzy, koleżanki. Miłość się wyraża w konkretnych czynach. Tak samo miłość do Pana Jezusa. On wprost do nas mówi: kto mnie miłuje, ten zachowuje moje przykazania. A to znaczy, począwszy od pierwszych, że trzeba pamiętać o Bogu, modlić się do Niego, święcić Dzień Święty, potem czcić ojca i matkę i dalej cały szereg konkretnych poleceń życzliwości wzajemnej, uczciwości, troski o innych, szukania dobra innego. Kto mnie miłuje, zachowuje moje przykazania. To jest słowo, moi drodzy, dla wszystkich nas dzisiaj. Bo nieraz możemy mylić dewocję z prawdziwą pobożnością, zachować pewne jakieś elementy religijności, ale tak naprawdę Pana Boga nie kochać, bo odrzucimy niektóre z Jego przykazań. Kto mnie miłuje, ten zachowuje moje przykazania. I druga myśl dzisiaj niezwykle cenna.
Pana Chrystusa miejcie w sercach za świętego. To znaczy, niech Pan Jezus zawsze w naszym sercu będzie obecny i uwielbiony. Mam być Jego świątynią. Pana Chrystusa miejcie w waszych sercach za świętego. Bardzo proste zdania, ale niezwykle cenne. Dla was, dzieci, na całą drogę życia sakramentalnego, przez całe życie. Miejcie Pana Jezusa za świętego w swoich sercach. I miłując Go, zachowujcie Jego przykazania. I Pan Jezus mówi, jeżeli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę. Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego. Czy Pan Jezus mówi, czyli mieszkać będę w tym, który mnie miłuje i przykazania moje zachowuje. Zapamiętacie to? Trudna nauka, czy nie? Nie wiadomo, tak? Trzeba by rodziców zapytać, czy nie za trudna. Kto mnie miłuje, zachowuje moje przykazania. Wstańcie wszyscy, wyznamy naszą wiarę.